Rumuński komentator pobił rekord świata. dwadzieścia osiem sekund krzyczał gol. To nie lada wyczyn wymagający intensywnego treningu, mocnego głosu i zaangażowania w to, co dzieje się na boisku.
I tak przez dwadzieścia siedem sekund. To czas, w którym można ułożyć kostkę Rubika, wjechać na trzydzieste piętro Pałacu Kultury, albo jak Usain Bolt prawie trzy razy pobiec na setkę. Rumuński komentator w ten sposób wyrażał radość z bramki drużyny Gaz Metan. Wynik godny najlepszych śpiewaków operowych dowodzi, że komentator trenuje nie mniej niż oceniani przez niego piłkarze.
To są odpowiednie mięśnie, a dokładnie pas przeponowo-żebrowo-brzuszny, który jest odpowiedzialny za to, że ten dźwięk brzmi cały czas, że brzmi mocno.
Do tej pory pas mistrzów pasa przeponowo-żebrowo-brzusznego należał do Latynosów, Hiszpanów i Włochów. Tam temperament komentatorów odpowiada temperamentowi kibiców. I tam usłyszeć to prawie zobaczyć.
Jak jest gol, to po prostu jest piętnaście sekund gol, jest no, naprawdę dużo emocja. Czasami nie oglądamy mecz na telewizji, tylko w radio. Słuchasz mecz.
Polscy komentatorzy to przy Latynosach oaza spokoju, bo i sukcesów mamy nieco mniej niż Argentyna czy Brazylia.
Kłaniamy się. Jest gol! Jest bramka dla Wisły!
Ale Mateusz Borek, trzy razy uznany za najlepszego komentatora w Polsce, jest gotów pobić rumuński rekord, jeśli tylko Polska wystąpi w finale mundialu.
Na absolutnym beztlenie, bezdechu gdzieś tam z przepony wyciągnąć dwadzieścia dziewięć czy, czy trzydzieści jeden sekund.
W takiej sytuacji przeponę wspomogłyby emocje udzielające się i komentatorom. A to właśnie one, jak widać na internetowych stronach, sprawiają, że te, a nie inne komentarze nazywamy kultowymi.
Ojej, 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 patrzę na tablicę. Jest! Jest! Pierwszy!
Autor tych słów, Artur Kulikowski, wspomina, że komentując trzydniowy konkurs w Planicy, zrzucał nie tylko ciężar nagromadzonych emocji.
Ja przez te trzy dni, komentując te e, zawody, schudłem pięć kilogramów. Ja naprawdę czułem, że adrenalina wychodzi mi uszami, wchodzi w te narty Małysza.
Bo podobno zaangażowany komentator adrenalinę przeleje do uszu kibiców każdej dyscypliny sportu. Piotr Michalak, Wydarzenia.